No nie. Jeszcze nie odjechałem, już do mnie piszą. <laughs> Dzień dobry wam wszystkim. Wtorek, słuchajcie. O, jak ja się czuję, powiem wam. Ła! Wczoraj z Karolem siedzieliśmy do 10 tam na robocie. Do 10. A to wszystko przez to, że straciliśmy dzień w tamtym tygodniu. Ogólnie to bym nie robił takiego wariactwa. Ale dodatkowo narobiło się tak, że Karol miał wolne w tamtym tygodniu i w tym tygodniu, dzisiaj też go nie ma. I on sam wyszedł z taką inicjatywą, że moglibyśmy zrobić podwójną zmianę, aby nadgonić z robotą i udało się. Zresztą sami widzieliście, klientka do mnie pisze. <laughs> Się martwi, czy się wyspałem dzisiaj. <laughs> Wyspałem się. Co się nie wyspałem? <laughs> Tak się wyspałem. Zadowolona, powiem wam szczerze. Ja też jestem zadowolony. To chyba była dobra decyzja, że zmieniła tą podłogę. Więc naprawdę, naprawdę nie mogę powiedzieć złego słowa. Ta podłoga lepiej wygląda niż tamta, co kupiła wcześniej. No życie, no.
Join 888 Casino today and play with £88 for free.
Przyciszymy to trochę. Włączymy jakąś muzyczkę piękną. Alright, let's go. Niech leci Dr. Dre. Więc co? Mamy podłogę, mamy w tych dużych pomieszczeniach położone kuchnia, najwięcej elementów do ominięcia tak naprawdę, no bo szafki, kurde, jakieś panele, rogów masa, rurki od grzejnika dwa razy, wyspa, którą też już kombinowałem, ostatecznie podniosłem ją z Karolem i normalnie podłożyłem, co prawda panele pod wyspę, prawie cała wyspa pod spodem jest podłożona. Tam nie przesuwaliśmy jej w lewo czy w prawo, bo też nie chciałem połamać czegokolwiek, bo zostawiliśmy we dwóch.
Także podłogę mamy w kuchni i w tym living roomie zrobioną. Tam musieliśmy schody ominąć. Jezus Maria, atrakcja, masa atrakcji. Teraz to już mam proste, tak prostą podłogę, ona już leży też. Już nie muszę jej ustawiać pod laser, wiecie, przygotowywać za dużo. Kupiłem wczoraj taki tani laser, sprawdził się i dzięki temu też ostatecznie udało się położyć bardzo prostą linię tej jodełki, która prowadzi przez całe pomieszczenie, więc no jest okej. Jest okej, naprawdę jest okej. Podłoga jest okej, ale podczas kładzenia trzeba uważać, bo się potrafią rogi wyłamywać. Jakość, no taka nie do końca okej, mógłbym powiedzieć. Już później po położeniu to tworzywo z góry jest twarde, jest okej, ale podczas kładzenia trzeba uważać, żeby czegoś tam nie uszkodzić, bo zdarzało się, że naciśnięty róg po prostu pękał. Także masa waste'u, tak naprawdę mieliśmy 32 boksy do położenia na całe mieszkanie. Zostało nam tam, nie wiem, 10, 12 maksymalnie. I to ma wystarczyć na resztę. Nie wiem, czy to wystarczy na resztę, to się wszystko okaże, słuchajcie. Także wszystko się okaże. No i tyle. No i w domu, słuchajcie, wtorek. Mam w planach dzisiaj położyć podłogę. Jacek wczoraj zrobił boksy na zlew, na kibelek. Tam trzeba to sprawdzić, czy wszystko jest ok. Zresztą i tak to będziemy odpinać. W kuchni będzie Jacek montował półki, szafki i pierdoły. Więc jak ja zajmę się podłogą, no to on będzie tam sobie w kuchni rządził. Stanisława mamy dzisiaj tylko do 12, no bo Stanisław ma ważniejsze sprawy. Musi jechać ze szwagrem do Londynu. Kiedyś wam Stanisław opowie, ale tam jest naprawdę poważna historia. I powiem wam, że najlepsze z tego wszystkiego, że facet naprawdę dochodzi do siebie po wielu, wielu miesiącach. Także naprawdę tam była poważna sytuacja. Więc Stachu ma ważniejsze sprawy i musi jechać. Umówiony został tam w Londynie, więc niech jedzie. Zresztą pytałem się go, czy może niech cały dzień sobie zrobi wolne, ale powiedział, że do 12 może. No to jak przyjedzie do 12, to chwała mu za to z drugiej strony, bo też się przyda. I tyle, słuchajcie. I lecimy tym. W czwartek zaczynamy nowy projekt, a my tutaj jeszcze jesteśmy naprawdę daleko. Także dzisiaj się musi dużo stać. I jutro się musi dużo stać. <laughs> I wtedy na spokojnie będziemy mogli już sobie zostawić jedną osobę, może dwie, a ja zacznę nowy projekt. Także słuchajcie, zobaczymy się za chwilę. Ja kupię sobie jakąś kawę, nie wiem, co ja wam powiedziałem, czego wam nie powiedziałem. Moja głowa jest tak chaotycznie dzisiaj jeszcze nie przebudzona. Spałem w nogach, bo wszyscy w łóżku u mnie spali. Kurde, w 4 osoby żeśmy spali dzisiaj. <laughs> Więc nie chciałem ich denerwować. Też filmu nie wrzucałem, już nie kombinowałem, nie siedziałem po nocy przed komputerem, bo moja żona by mnie wyniosła z tego pokoju. <laughs> Także zobaczymy się za chwilę, słuchajcie. Miłego dnia wam wszystkim życzę. Cześć!
You're begging me to go, then making me stay. Why do you hurt me so bad? It would help me to know, do I stand in your way? Or am I the best thing you've had? Believe me, believe me, I can't tell you why, but I'm trapped by your love, and I'm chained to your side. We are young, heartache to heartache, we stand. No promises, no demands. Love is a battlefield. We are strong, yeah. No one can tell us we're wrong. Searching our hearts for so long, both of us knowing love is a battlefield. When it all falls apart, will you stand in my way? Or touch me deep down inside? And when it all goes along, will you still feel the same? There's no way this will die. But if we get much closer, I could lose control. And if your heart surrenders, I need you to hold. We are young, heartache to heartache, we stand. No promises, no demands. Love is a battlefield.
Dobra, ja sobie tutaj przygotowuję miejsce pracy, słuchajcie. Pokażę wam to jeszcze raz w świetle dnia. Podłogę mamy tutaj zrobioną, tam mamy zrobioną. Jacek przykrywa sobie kartonami podłogę i zaczyna rządzić w kuchni.
<laughs> Więc ten bałagan muszę posprzątać, za chwilę się nim zajmę. Tu już kończymy instalację, tam widzieliście. Będzie pięknie dzisiaj. Także ja zajmuję się tym całym bałaganem dzisiaj tutaj i mam zamiar położyć tą podłogę jak najdalej się da. Oczywiście oby mi się udało, jeżeli się nie uda, to się nie uda. Też muszę być na czas w domu, ponieważ mam urodziny znowu. <laughs> Tylko mojego syna. Ma 15 lat. <laughs> Słuchajcie, nie uwierzycie. To jest po prostu kabaret. Tam jeszcze został mi... Wow. Tam są jeszcze 4 docinki. Tu dopiero przeszedłem. Dosłownie zacząłem od rana i każdą jedną deskę <laughs> muszę ciąć, bawić się, dopinać. To nie jest takie easy, słuchajcie, bo ta linia to naprawdę trzeba się trochę nawyginać, żeby to zrobić. Ta powrotna już jest łatwa, później tamta znowu jest trudna, ale akurat... Nie wiem, co wam powiedziałem, ale to, co powiedziałem, to powiedziałem. Czas mam słaby. <laughs> Postaram się, ale nie wiem, ile z tego wyjdzie dzisiaj. Pytanie, czy ta bateria to wytrzyma. <laughs> Ej, słuchajcie, dzisiaj na pół gwizdka. No przez to, że wczoraj latałem bardzo długo. No ale co, tutaj Jacek pomontował wszystkie drzwi, które mogliśmy. Szuflady są zrobione, drzwi są zrobione. Klamek nie ma, nie wiem, gdzie one są. Tutaj powiem wam, cała ta obróbka, już wyszedłem z tej... Dobra, drugie podejście. Także jeżeli chodzi o podłogę, to nie ma tu popisu niestety z mojej strony dzisiaj. Ale co wam pokażę, to wam pokażę. Całe to dziadostwo, tutaj murek, tam ten murek dookoła. Wszystko jest obrobione. Tu, czyli przejście numer 1 mam zrobione. Laserem, jak widzicie, sprawdzałem. Na razie wygląda ok. Tutaj tak samo wyszedłem, także sprawdzałem, wygląda ok. Po wczorajszym kładzeniu miałem sporo tutaj... Patrz, czy się zapięło, zapięło. Sporo takich małych gadżetów zostawionych, także no po prostu... Ale nic, pokonany dzień. Jacek zrobił swoje. Stachu postawił ten unit tam tutaj w tym pomieszczeniu. To jest szafka w ogóle do Żyda. Gdzie idziesz?
A nie wiem, tu czy tu?
To na razie ją wstaw, no.
To rano ją wyniesiemy, nie? Tylko muszę troszkę, żeby oni mogli przejść.
Więc co? Mamy wieżę postawioną tam, gdzie jest boiler. Pod spodem wygenerowaliśmy miejsce na pralkę. Będzie suszarka tu pomiędzy, gdzie teraz ta szafka idzie, która została pomylona z kuchni. Za dużą pani zamówiła, ale to nie nasza bajka. Klamek nie ma, podłogę nam dowiozła. Coś chciałem jeszcze powiedzieć.
A, zlew, słuchajcie, byli wczoraj temple robili, nie? Na blaty. No i zlew i kran, wszystko w pudełku. A ona mówi, że ona zlew ma inny w garażu dzisiaj. Dobrze, że mi powiedziała. <laughs> Co nie? I nie wiem, jak to się skończy. Ceramiczny jakiś ma w garażu. Ogólnie w garażu to tak powiem wam, grzejników ma z dwa dodatkowe. Jakieś tam szafki jej zostają. Trochę podłogi tej wcześniejszej. I niedługo otworzy jakąś hurtownię. <laughs> Nie?
No, gdzie miał
Będzie miała co sprzedawać, słuchajcie, zarobi jeszcze dziewczyna, te artykuły ciągle idą do góry. To. Co tam jeszcze? Wszystko, zmykamy. Lecę, muszę być w miarę normalnie w domu. Może gdzieś jeszcze jakąś restaurację zaliczę z dzieciakami. Let's go. Zobaczymy się jutro. Cześć.
Jutro wszyscy jadą, Karol też.
Wszyscy jutro. Punkt 8. <laughs> Wyszedłem. Potwornie tutaj. Ciasno. Ja jestem coraz większy. <laughs> Ale nie to, że gruby. Wiecie. Ćwiczę bardzo mocno. Co tu takie było? Co to? To nie był mój garaż. O nie, tu chyba dziadek się zatrzasnął, bo widzę, że grill stoi, a nikogo przed garażem nie ma. Też możliwe, że... Hello, I'm moving out.
How are you doing?
<laughs> I'm good, I'm good. We're almost done.
You're almost done, are you? What, almost finished completely or almost finished for the day?
Yes, we're almost done. Almost finished completely. We're planning to finish everything 99% on Friday.
99%.
<laughs> Because there is always some snack, you know, so I'm not rushing with the details like.
Okay, well, there's always snagging. Yeah, okay.
So, how are you doing?
Yeah, we're all right. So the one of the removal trucks is going to come in a few minutes because they're...
I'm moving out. We finished for today.
Okay, okay, that's fine.
Have a nice day.
All right, you too.
Dziadyga. Delikatnie z nim, słuchajcie, bo jeszcze się pogniewa. A podobno on jest właścicielem tego landu tutaj. Nie wiem, jak to się stanęło, ale on kupując ten dom, <laughs> kupił razem z tym całym tu podjazdem do tych garaży. Ma jeden garaż, ale cały podjazd jest jego. No, jest to możliwe, widzicie. Ja myślałem, że się zatrzasnął w garażu. <laughs> A on nagle wychodzi z zawana. <laughs> No muszę uważać. Dobrze, że po polsku nie rozumieją. <laughs> Nie, żartuję sobie. Ale w ramach takiego przypału to <laughs> kiedyś powiem wam, że miałem przypał. <laughs> Akurat coś tam opowiadałem i nagle ktoś wyskoczył po polsku do mnie. Także trzeba uważać, słuchajcie. Starajcie się być kulturalni zawsze.
Dobra, ja zmykam. Koniec, bo się nie mogę z wami rozstać. Wiecie? Działacie na mnie tak. Magnetycznie. <laughs> Zobaczymy się jutro. Jutro środa, także wielki dzień. Będzie nas sporo tutaj, musi się sporo wydarzyć, bo w czwartek zabieram dwójkę stąd. Bank! Mnie pewnie i Karola, tak myślę. Albo ja, albo zobaczymy. Zaplanujemy to jutro. Na razie. Cześć.